Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Na imię mi Bartek, a program nazywa się Mecz Dnia. Spotykamy się dzisiaj po ciekawym spotkaniu ze Śląskiem Łubniany. Spotkaniu, które odbyło się o, w Ozimku i spotkaniu, które na szczęście wygraliśmy trzy do dwóch i no jak wskazuje wynik, wcale nie było tak wesoło. Jest tutaj dzisiaj ze mną, są wspaniali goście, jest yy, Mariusz Podgórny albo Marian, jak to woli. Cześć.
Witam.
I jest w końcu z powrotem długo oczekiwany już pan Adrian. Panie Adrianie, witam serdecznie, stęskniliśmy się.
Moje uszanowanie, ja też.
No to może tak, zaczniemy od tego, że jest taki dosyć specyficzny okres w roku. Przychodzi czas na wymianę opon na zimowe. Jeżeli Państwo nie wiedzą, gdzie to zrobić, to polecamy zrobić to u sponsora dzisiejszego odcinka, firmy Pitstop, która gdzieś tam na ulicy Leśnej urzęduje i bardzo sprawnie te opony wymienia. Niemal tak sprawnie, jak wymieniają pneumatyki w Formule jeden. Panie Adrianie, no ale zostawmy już to, wspominałem wcześniej, wygraliśmy ze Śląskiem Łubniany trzy do dwóch, no i teraz zobaczymy, jak pan po tej krótkiej przerwie poradzi sobie z analizą tego spotkania. Zapraszam do analizy.
No tak, wygraliśmy trzy dwa, kolejne trzy punkty, świetną pasę podtrzymaliśmy, bo jest to szósty mecz z rzędu bez porażki, utrzymaliśmy trzecie miejsce. No tak, sam mecz, powiem tak może. Bardziej sprawiedliwym wynikiem był na pewno remis, aczkolwiek szczęście sprzyja lepszym, no myśmy wygrali, choć no nie byliśmy lepsi. Mecz się zaczął w miarę wyrównanie, obie, obie strony miały swoje sytuacje. No a w, w pierwszych dwudziestu minutach nikomu nie udało się otworzyć wyniku. <clears throat> Następnie no myśmy zdobyli jednak tą bramkę i to nawet dwie w bardzo krótkim odstępie czasu. Najpierw Łukasz Romanowski otworzył wynik, był rzut rożny gdzieś na czterdziestym, czterdziestym piątym metrze. Poszła długa wrzutka, bramkarz popełnił błąd, piłka trafiła właśnie pod nogi Romanowskiego i on takim lobem skierował ją w bardzo ładny sposób do bramki. No jak już mówiłem, w krótkim odstępie czasu padła, po krótkim odstępie czasu padła druga bramka, sześć minut minęło.
Ponownie Romanowski podeszł na dwa zero. Dostał piłkę gdzieś na około trzydziestym metrze, wbiegł z lewej strony pola, pola karnego, ładnym technicznym strzałem w długi róg pokonał po raz drugi bramkarza. No i taki wynik, nasze dwubramkowe prowadzenie utrzymał się do przerwy. No, obie strony miały jeszcze swoje sytuacje w tej pierwszej połowie, ale no już nie udało się nikomu strzelić bramki. W drugiej połowie <clears throat> długo też nie padały bramki. Drużyna z Łubnian w pierwszych piętnastu do dwudziestu minutach nas, nas, nas trochę przycisnęła w tej drugiej połowie. No i w końcu to się skończyło, tak jak się no, musiało skończyć, czyli straciliśmy bramkę po błędach obrony. Swoją pierwszą bramkę tego dnia strzelił Bojar. Na szczęście dla nas minęły dwie albo trzy minuty i, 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 i Michał Noga ponownie dał nam dwubramkowe prowadzenie. Ładną akcję prawą stroną przeprowadziła nasza drużyna. Poszło dośrodkowanie <clears throat> Błażeja Gajosa, Michał wbiegł w pole karne z dwunastego metra, lewą nogą strzelił. Było trzy jeden. Później nastąpiła czerwona kartka, do której jeszcze wrócę. No i ostatni kwadrans był bardzo nerwowy, bardzo, bardzo zacięty, no i bardzo nerwowy w naszym wykonaniu, ponieważ od razu po tej czerwonej kartce straciliśmy bramkę i było trzy dwa. Fantastyczny strzał z rzutu, z rzutu wolnego oddał Bojar. No, bramka z Stadionu Świata, Bolo Stary, no, ani drgnął, strzał był tak precyzyjny, piękny w okienko. No i na szczęście jednak udało nam się dotrzymać, dowieść do końca to minimalne prowadzenie. No tak jak już mówiłem na początku, bardziej sprawiedliwym wynikiem byłby remis, ponieważ drużyna z Łubnian zagrała naprawdę niezłe spotkanie. Przede wszystkim był to bardzo zacięty mecz. Trochę u nas zaszwankowała znowu skuteczność, szczególnie u Michała Nogi, który miał kilka naprawdę świetnych okazji. Świetną okazję też miał Molendowski, Gajos. Powiem tak, trochę mnie zawiodła w tym meczu, dwie rzeczy mnie zawiodły w naszej drużynie. Środek pomocy oraz, oraz, oraz skrzydła. No, to, że środek pomocy może było to spowodowane tym, że <clears throat> już na samym początku meczu wyleciał z powodu kontuzji Konrad Górniaszek, wszedł za niego tutaj Marian Podgórny, ale który się cofnął do obrony, a z obrony został przesunięty na środek pomocy Daniel Kacy, gdzie to nie jest jego nominalna pozycja. No i wiadomo, że, że, że Daniel w tym środku pola się nie rozumie tak, tak jak Konrad z, z Robertem Murszewskim. I, a druga rzecz to była, było tro, nie, nie to, że za mało gry skrzydłami, co no, trochę spali nasi skrzydłowi. Błażej Gajos szczególnie drugą połowę całą przespał praktycznie. No w pierwszej połowie, w pierwszej? Tak, w pierwszej miał, miał, miał bardzo dobrą okazję, ładny strzał w długi róg, no niestety minimalnie chybił. Z drugiej strony Kamil Molendowski próbował szarpać, ale też mu nie za bardzo wychodziło. Dopiero w, w drugiej połowie, jak wszedł Dawid Jarząbek, trochę wiatru zrobił po tej lewej stronie.
No ale tak, najważniejsze, że wygraliśmy. Też bardzo mi się podoba to, że na typowej dziewiątce został ustawiony Michał Noga. Widać, że miał tę sytuację, no marnował je, ale w końcu trafił. Bardzo się tego cieszę, że on zagrał właśnie na typowej dziewiątce zanim Łukasz Romanowski. Wiadomo, że jest jeszcze w obronie Krzysztof Bachuta, aczkolwiek chętnie bym zobaczył właśnie w takim ustawieniu Michał zanim Roman, a, a Krzysia Bachutę bym chętnie zobaczył na którymś ze skrzydeł, ponieważ to jest typ piłkarza bardzo szybki, przede wszystkim jeden z najszybszych w drużynie. Tak. No i też bardzo lubi się cofnąć nawet na własną połowę po piłkę, lubi zejść do skrzydła, ale to już musi trener Wicher zadecydować. No i po raz trzeci na koniec powtórzę, bardziej zasłużony był zasłużony, sprawiedliwy przede wszystkim by był remis, ale szczęście sprzyja lepszym, no i niech nam dalej sprzyja.
Dziękuję panie Adrianie za tę analizę. No dzisiaj po tej krótkiej przerwie było naprawdę ostro z pana strony. Chciałem tylko też przypomnieć, że Błażej miał asystę przy tej bramce, która uratowała nam trzy punkty, więc no nie taki Błażej ospały, jak go malują. Ale dobra, dziękuję jeszcze raz za analizę, a wspomniali, wspomniał pan, panie Adrianie, przed chwilą o panu trenerze Łukaszu Wichrze, więc może zobaczmy, co do powiedzenia o tym spotkaniu miał właśnie szkoleniowiec naszej ukochanej Małej Panwi. Zapraszam.
Witam trenerze. No dzisiaj był to bardzo dziwny mecz, znowu nerwówka, czego ogólnie dawno nie było, a zespół Małej Panwi nas w ostatnich miesiącach y, przyzwyczaił do tego, że często się robi nerwowo. No dzisiaj znowu taka sytuacja, ale jednak są trzy punkty. Y, Jak pan oceni swoich podopiecznych, jak to w ogóle wyglądało z ławki te dziewięćdziesiąt minut?
No tak jak powiedział, ciężki mecz, dużo emocji. Tak naprawdę sami zapraszaliśmy chyba rywala do gry. Przede wszystkim męska twarda walka, nie były to tak zwane szachy. Cieszy zwycięstwo. Gra na pewno pozostawia wiele do życzenia. Ciężkie boisko, grząskie, jeszcze, jeszcze mówię po wczorajszym meczu juniorów, no, nie najlepszym stanie. Natomiast yy, może nie był nasz najlepszy mecz, ale, ale mówię, za wrażenia punktów się nie przyznaję. Te mieliśmy w meczu z Dobrzeniem i byliśmy bez punktów, no teraz zwycięstwo.
No właśnie, a propos samej gry, przede wszystkim zawiodły dwie mocne strony nasze, które z reguły właśnie są mocne, czyli skrzydła i środek pola. No dzisiaj wydaje mi się, że to był główny, główny powód tego, że słabo zagraliśmy. No czemu tak się stało?
No to znaczy, wiadomo, w siódmej minucie Konrad opuścił boisko. Tak naprawdę nominalnego środkowego pomocnika nie mieliśmy. Zadecydowaliśmy o tym, że Daniel Kac wejdzie do środka, który, który, który gdzieś tam w juniorach z konieczności też grywał w środku, bo jest to nominalny jednak boczny obrońca. Przegrywaliśmy przede wszystkim wzrostem.
w tym sektorze boiska. No myślę, że gdyby Kamil Molendowski wykorzystał sytuację jeden na jeden, czy, czy Michał Noga, który, który był w doskonałej sytuacji, to, to, to rozmawialibyśmy dzisiaj troszeczkę inaczej przy wyniku trzy cztery, może pięć zero. Natomiast, no mówię, zaprosiliśmy rywala, później jeszcze ta czerwona kartka, dziesiątka, nerwówka, także, także mówię, no cieszmy się, że, że, że jest zwycięstwo, bo mówię, po takim meczu mm, punkty, punkty są najważniejsze i myślę, yy, skoro zostało w Ozimku, to, to jest się z czego cieszyć.
Słuszne słowa, trenerze, a wróćmy właśnie do Konrada Górniaszka. Czy wiadomo coś więcej o jego stanie zdrowia?
To znaczy Konrad najpewniej staw skokowy, ale, ale co, mm, jaka przerwa, na pewno i tak za tydzień go nie będzie. No miał, przyznam szczerze, łapać kartkę i, i miał pauzować, nie udało się, mm, bo ma jakąś tam swoją uroczystość, także, także na pewno za tydzień musimy sobie radzić bez niego, bez Grzesia Kielanowskiego, który czwarta żółta kartka, no ale wraca Dawid Czapliński, no może jego brak to też jakiś taki powód nerwowości w naszych szeregach.
Dziękuję serdecznie za te kilka naprawdę wartościowych słów i gratuluję.
Dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękujemy panu trenerowi za tę niezwykle elokwentną wypowiedź. A teraz może zajmijmy się naszym gościem, Marianem Mariuszem Podgórnym. Witaj, Marian, bardzo serdecznie. No, w końcu zagrałeś taki porządny mecz, że pojawiłeś się na boisku, że grałeś praktycznie całe spotkanie do momentu, w którym coś się stało, ale może najpierw opowiedz nam o tym, jak wyglądało to spotkanie z twojej perspektywy zawodnika, który wystąpił w obronie w tym spotkaniu.
Z mojej perspektywy to wyglądało to bardzo ciężko. Na początku ciężko wejść w mecz, jak wchodzi zawodnik z rezerwy. Nie byłem przygotowany nawet, że w piątej minucie już muszę wejść na boisko. No, z efektem była tego żółta kartka <laughs> na samym początku. No, musieliśmy się trochę pobronić. Nie wyglądało tak jak w innych meczach, że graliśmy piłką cały czas. Może właśnie środek pomocy zawiódł trochę, w tym wykonaniu Daniel na przykład. Druga połowa wyglądała trochę, można powiedzieć, słabiej z naszej strony. Chcieliśmy walczyć, ale nie wyszło. <laughs> Ale liczy się wynik.
No pewnie, liczy się wynik, udało wam się ugrać trzy dwa, bardzo ważne y, trzy punkty z przeciwnikiem, który mógł spłacać psikusa, bo to się czasem zdarza. Y, A Marianie, no właśnie, no to opowiedz nam, co się stało takiego, że nie dograłeś jednak tego meczu do końca, no bo tak dostałeś y, kartki zarówno <laughs> zaraz na wejście, jak i zaraz na zejście też dostałeś. Opowiedz coś o tym, co tam się działo.
Wspomniałem o tym wcześniej, że gdy zawodnik wchodzi z ławki od razu, ciężko się skupić, skoncentrować. No i z tego wyszło, że nie zdążyłem w pierwszej akcji swojej dojść do zawodnika, sfaulowałem go od tyłu.
Przy drugiej żółtej kartce w sumie atakowałem zawodnika razem z Michałem Grajoszkiem. No i wyszło, że akurat sędzia przyznał, że to był mój faul, a nie na przykład Michała. No i za to była też żółta kartka. W sumie akcja ratunkowa. Mogła z tego pójść bramka na przykład. No i trzeba się pogodzić z taką sytuacją, jaka wyszła. Ale zespół dał radę, dowiózł te trzy punkty do końca i cieszymy się z tego.
No ostatecznie w sumie padła bramka z wolnego po tym, po tym, po tym faulu. A powiedz mi, nam wszystkim taką rzecz, na jakiej pozycji gra ci się najlepiej, jaka jest twoja ulubiona pozycja w takim składzie jedenastoosobowym?
No, w sumie całe życie gram w tym środku obrony, to więc, więc <laughs> nie mogę się wypowiadać o innych pozycjach. Tylko tyle chyba.
No jasne, a chciałem, żebyś to powiedział ze względu na jedną rzecz, gdyż no akurat w tej formacji, no szczególnie w tym sezonie, jest u nas bardzo duża rywalizacja. Były wzmocnienia, jest wielu zawodników, no i na pewno ciężko jest się przebić do składu, o czym doskonale wiesz. Jak wygląda taka walka o, o, o wejście? To na treningach trzeba jakoś specjalnie zasuwać, czy jak to jest?
No tak, są zawodnicy doświadczeni, bardziej ograni. Na treningach trzeba pokazać siebie jak najwięcej. No, dostałem w tym meczu szansę. Z trenerem mi zauważył może na treningu, nie wiem. No cieszę się z tego, że zagrałem w końcu praktycznie drugi mecz cały. No prawie cały. Bądźmy z tego szczęśliwi. <laughs>
Yy, no pewnie. Yy, Panie Adrianie, pan coś wcześniej wspominał o tej czerwonej kartce, że chciałby jeszcze coś dodać. Czy to już jest po, po wszystkim, czy, czy, czy jeszcze coś pan chciał powiedzieć? Yy, tak? Słuchamy. Zamieniamy się w słuch.
dziewięćdziesiąt dziewięć procent już, już, to już tutaj Mariusz powiedział, ale no, wygraliśmy, więc zapominamy i wybaczamy.
Yy, ale właśnie, bo jeszcze Marian, jak to jest? Bo tak właśnie większość czasu czekasz na tą swoją szansę i w końcu ona się pojawia, tak znienacka już gdzieś tam w siódmej minucie Konrad niestety został kontuzjowany yy, i, i jak się, jak się wtedy czujesz, jak tak wchodzisz, wiesz, z zaskoczenia? To jest jakiś stres, czy, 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 czy się cieszysz, czy masz jakąś dodatkową motywację?
No, gdy człowiek wchodzi z ławki, tak znienacka, jak to ująłeś, yy, można się zestresować bardzo. No tak. Się stresujemy bardzo. Znaczy ja się stresowałem ogólnie. Nie wiedziałem, jak jest grać z zawodnikami, powiedzmy, jak grają zawodnicy z drugiej drużyny. Ale jakoś szedłem w ten mecz, powiedzmy, może nie, naj, nie najlepiej, a chyba też nie najgorzej. Może dałem radę.
No tam nie przegraliśmy <laughs> pięć milion, więc tam jest, można to zaliczyć do sukcesów. Dziękuję Ci bardzo za tą krótką rozmowę o futbolu. To teraz może jeszcze porozmawiajmy z panem Adrianem, co nas czeka za tydzień niecały już w najbliższym spotkaniu.
W najbliższą sobotę gramy ostatni mecz ligowy w tej rundzie jesiennej. Wyjeżdżamy do Gogolina, mecz z tamtejszym M K S M i no jest to mecz na szczycie, ponieważ Zespół z Gogolina ogląda bezpośrednio nasze plecy, czyli jest na czwartej pozycji. Więc no, zapowiada się hit. Zapraszam, trzynasta trzydzieści, stadion w Gogolinie.
Zapraszamy o trzynastej trzydzieści na stadion w Gogolinie, a tymczasem zapraszamy Państwa do rozrywkowej części tego programu. Chcielibyśmy przede wszystkim zacząć od tego, od rozwiązania naszego eleganckiego konkursu z poprzedniego odcinka, w którym trzeba było odgadnąć, ile razy w ciągu właśnie tego programu padło słowo elegancko. I myślę, że wykorzystamy tutaj do tego naszą piłkarską gwiazdę Mariana, Mariusza, jak to woli. Tutaj mamy maszynę losującą i musisz teraz wsadzić dłoń, zamieszać i wyciągnąć jeden papier.
Mieszamy, mieszamy.
A? Co tam mamy? O, ile?
Oj, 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 trzy.
<laughs> I kto?
Elegancki Krzysztof Sobczak.
Krzysztof Sobczak, Polska, gratulujemy zwycięstwa. To było wspaniałe zwycięstwo. Krzysiu, z Tobą skontaktujemy się w najbliższym czasie jakąś drogą mailową czy inną i dogadamy się w sprawie prezentu. Jednocześnie niestety w dzisiejszym odcinku nie będzie konkursu ze względu na to, że za tydzień już niecały kończy się runda i wtedy przygotujemy prawdziwą konkursową bombę. A tymczasem powoli będziemy zmierzać do końca tego programu, programu, który rzecz jasna powstał przy współpracy ze wspaniałym futbolowym portalem opolska liga kropka p l, na którym można śledzić wydarzenia w, na opolskich boiskach, jak również śledzić wyniki na żywo. Oprócz tego zapraszamy do odwiedzania naszej strony YouTube'owej, naszej strony na Facebooku oraz prawdziwej strony Ozimka, strony ozimek kropka info kropka p l. Dziękuję bardzo serdecznie moim dzisiejszym gościom. Dziękuję Tobie, Marian, lub jak to woli, Mariusz.
Ja dziękuję za ten debiut w telewizji ozimskiej.
Podobało Ci się?
Było bardzo serdecznie z waszej strony.
Cieszymy się, że Ci się podobało. Nam się podobało równie dobrze i dziękuję panu Adrianowi, który w końcu jest znowu z nami.
Dziękuję ślicznie.
Do zobaczenia Państwu, miejmy nadzieję, po zwycięskim spotkaniu z Gogolinem. Pa!